O, Finn! Jest taki przystojny!
Cześć, Savi.
Cześć!
Ładny błyszczyk.
Hej!
Wynik badania jest jednoznaczny. Musisz nosić okulary.
Co? O nie! Cześć, laski! Cześć, Sav!
<laughs>
Jak wam się podoba mój nowy styl? Co za wstyd!
Beznadziejny!
Savi w okularach?
Powinna siedzieć w kąciku dla kujonów.
Ła, obrzydliwość!
Co za odrażający nerd!
Nie ma mowy! Ła!
Hej, cicho!
O, nie chcę być kujonem!
Próbuję czytać.
O.
Auć! Znowu ty?
Tylko mnie nie całuj! Przepraszam, po prostu muszę nosić okulary.
Nie martw się, pomogę ci!
Naprawdę?
Jasne, chodźmy!
O, mój kochany Finn.
Mecz był całkiem niezły. No raczej.
A, Finn, muszę poprawić makijaż. Najpierw szczoteczka. To tuszowanie rzęs. Ach, nic nie widzę. Savi. O, Finn! Moje usta czekają na twój pocałunek. Ups, sorki! Nic nie widzę bez okularów. Nie ciągnij mnie do dziewczyn.
Że co? Chciałeś ją pocałować? Czy to...
Nic takiego.
Nosisz okulary?
Finn!
Ohydne.
O nie!
Koniec z nami.
Błagam, nie zrywaj ze mną!
Na razie, kujonie.
O, Finn, proszę wróć! Zobacz, już je zdjęłam!
O, biedna Savi, nie płacz. A przy okazji, makijaż ci się rozmazał.
O nie! O.
Dziwak.
Moje życie straciło sens! Auć! W tych głupich okularach Finn nigdy mnie nie pokocha!
Dawaj, Savi! Ale najpierw plasterek na stłuczenie! <laughs> Nie zapomnij swoich okularów!
Dziękuję.
Chodź, bo spóźnimy się na lekcję! Patrzcie i podziwiajcie!
Nie!
Czas na ziołową herbatkę.
Oj.
Au! Może spróbuję bez pokrywki. O? Ojej, okulary zupełnie mi zaparowały.
Hej, Justin, łap!
Co się... A, nie!
Ups, sorki.
Och, co za idioci! Och, moje okulary! Och, chyba znalazłam. Może jednak nie. Gdzie one mogą być?
<laughs>
Może tutaj?
Co jest grane?
Jak mam je znaleźć po omacku? Och, wydaje mi się, cel namierzony. Nareszcie!
Co się...
Co to ma znaczyć?
To tylko śmierdzący but. O, tutaj leżą. Co się stało?
Sporo przegapiłaś!
O rany!
Okej, kto to zrobił?
To te kujonki!
To one!
Obie idziecie do aresztu szkolnego!
Nie!
Areszt szkolny!
Nie znoszę tego miejsca.
W ramach uczenia się do klasówek macie to wszystko przeczytać.
Żaden problem! Pochłanianie wiedzy to moja supermoc! <laughs>
Co? Chyba żartujesz. Nie mam zamiaru wkuwać. Głupie okulary. Przecież nie jestem kujonem. Znowu mi się makijaż rozmarze.
Ale z ciebie maruda! Wyluzuj, pomogę ci! Będziemy się uczyć razem!
No niech ci będzie. Hej, nie mogę założyć z powrotem okularów. Pomóż mi, Rachel. Co ty robisz? Przestań!
Udało się! O kurczę! Malutki problem!
O, gdzie są moje okulary?
Proszę bardzo!
Wow, dzięki! Au, moja głowa! Ważne, że w końcu coś widzę. Co się tak wiercisz?
Nic takiego! Uff, w końcu! Zobacz, co znalazłam!
O, mam fajny pomysł! Chodź!
Ha?
Spinka posłuży nam za wytrych. Widziałam to kiedyś na filmie.
Sprytne!
Czas się ulotnić.
Super!
O? Co to za przerażające miejsce? Wynośmy się stąd.
Popieram!
O, brrr, zimno mi. Brrr.
Załóż mój sweterek! Śmiało!
Dziękuję.
Co to takiego?
A? Nic nie widzę. Gdzie się podziały moje okulary, Rachel? Rachel, nie zostawiaj mnie tu!
Wow! Moja ulubiona książka! Wierszowana fizyka kwantowa! A, pcie! O rety! Nic nie widzę! Okulary mam kompletnie zakurzone!
Rachel!
O, cześć, Savi!
Co? Co to? Rachel! To jakiś potwór!
To tylko ubrania! <laughs>
Co się rusza? Co to za dziwny pedał?
Panienki! <laughs>
Auć! Auć!
Spadajmy stąd!
Ciszej trochę, próbuję się przespać. O, te dzieciaki.
To było upiorne! Owce wylądowali! Coś masz na swetrze!
Moje okulary!
Okulary! Uf, myślałam, że je zgubiłam.
Hej!
Porządnie je wyszoruj, okularniku!
<laughs>
Mam dość tego ciągłego naśmiewania! Jakby ją tu pocieszyć? Co to takiego? Rzeczy, których nigdy nie założę? Co może być w środku? Fuj! Co tu jeszcze mamy? Okropaśne! Ale może te szkła kontaktowe będą akurat dla ciebie. Zdejmuj te okulary.
Nie ma mowy!
No już, bez gadania. Czas na wizjonerski makeover.
Ale nie jestem gotowa!
Pewnie, że jesteś. Rachel, daj sobie pomóc.
Nie noszę soczewek!
No weźże!
Chcę moje okulary!
Nie uciekniesz!
Oszalałaś? Mam alergię, mam alergię!
Ach, no dobrze. W takim razie zrobimy przynajmniej makeover okularom. Zaraz się przekonasz.
Niby jak?
Uwierz mi, znam się na tym. Przede wszystkim zmiana koloru, na przykład na różowy. Krem trzeba zanurzyć w wodzie. Tadam! Jestem mistrzynią makeoveru. Jak ci się podoba?
Niesamowite, Savi!
Ale to jeszcze nie koniec. Zawsze trzymam w plecaku kilka rzeczy. Jak choćby te urocze kryształki. Błyszczą się jak prawdziwe klejnoty. Będziesz miała okulary godne księżniczki.
Wow! Niewiarygodne!
Ups! Super Savi na ratunek! Nie martw się! Wiem, jak zaradzić takim wypadkom. Łańcuszek, równie stylowy co praktyczny. Warto zapamiętać ten trik.
Nie wierzę, jak fantastycznie teraz wyglądają!
Masz!
Kocham moje nowe okulary! Dzięki, Savi!
Okulary gotowe, więc czas na ciebie. Co by tu wypróbować? Maska Afrodyty. Pasuje ci idealnie.
<laughs>
Akurat twój rozmiar.
Nie mogę oddychać!
I odsłaniamy.
Czy już jestem ładna? O nie!
Chwilka, zaraz to naprawię.
Co to? Obrzydliwe! Mam jeszcze gorsze prysze niż wcześniej!
Nie mam nic na wypryski, bo sama nigdy ich nie miałam. Ale spoko, za chwilę coś wykombinuję. Aha, tego właśnie szukałam. Zwykły długopis, a konkretnie to sama plastikowa obudowa. Doskonała do wyciskania tych małych potworków.
I jak?
Fuj! Zostały ci czerwone plamki. Spróbuję je zamaskować. Teraz ja ci przyklejam plasterek. Od razu lepiej.
Wow!
Przy okazji dodam kilka uroczych naklejek.
Super! Jestem modnym kujonem! <laughs>
O nie! Tak nie możemy tego zostawić. Siadaj!
Pomogę ci.
Co to takiego?
Pigułka do czyszczenia zębów.
Nie zaszkodzi spróbować. Wow, orzeźwiająca świeżość. Ale czy pomaga?
<laughs> Jasne.
O nie, czemu dałaś mi takie świństwo?
Mój błąd, ale nic straconego. Czas na plan B. Ten sprytny gadżet na 100% ci pomoże. Otwórz buzię.
Sama nie wiem.
No dobra, wystarczy.
Ups, ulało mi się. Mam śnieżno-białe zęby. Coś jeszcze?
Cóż, wąskie, blade usta są nieco odpychające. Ale zaraz temu zaradzimy. Wybieraj.
To wszystko dla mnie? Za duży wybór. Nigdy wcześniej nie używałam błyszczyka. Może ten? Wow, mój pierwszy błyszczyk do ust. Spróbuję sama, to nie powinno być trudne. Ha? Jak mi wyszło?
Nieźle jak na błyszczykową dziewicę, ale...
Wow, wyglądam inaczej.
Pod maską nerda seksowna dziewczyna.
<laughs>
Niech no się przyjrzę. No tak, cień do powiek. Chwilowo musisz zdjąć okulary. Ups. Jeszcze mi podziękujesz. Wybierzmy najlepszy odcień z palety. Chyba ten będzie ci odpowiadał.
Wow, niesamowity efekt.
I ostatni szlif. Magiczny, błyszczący proszek. Używam brokatu, gdzie się tylko da. Przygotuj się na szczyptę magii.
Wow, rewelacja.
Możesz już założyć z powrotem okulary. O nie, wpadły do kawy. Ale możemy to w sumie wykorzystać, bo znam pewną sztuczkę. Konturowanie twarzy z zausznikami. I blending. Nadmij policzki, Rage. Aha, skończone.
Muszę się obejrzeć. Wow, robi wrażenie.
Mamy tylko jeden drobny problem. Twoja fryzura.
Co jest nie tak z moją fryzurą?
Po pierwsze, precz z tymi gumkami. Sekundka, rozejrzę się. Na pewno jest tu coś odpowiedniego. OMG! Witaj, księżniczko. Masz olśniewające fioletowe loki, ale nie potrzebujesz ich tak dużo. Nie panikuj. Dobra, wracając do twojej fryzury.
Już się bałam, że obetniesz włosy mojej lalce.
Obejdzie się bez strzyżenia. Idealne! Z tymi sztucznymi lokami twoja fryzura nabierze charakteru.
Okej.
Równie ważne są akcesoria, na przykład takie śliczne spineczki.
<laughs> Ale git. <laughs>
O rany, nie chciałam nic mówić, ale twoje ubranie... Pokaż, co masz w szafie.
W porządku.
O Jezu, zbrodnia na modzie. Za stare. Zbyt dziecinne. Nie z tej epoki.
Mogę ci jakoś pomóc, Savi?
Nie, nie, nie. Nie masz czegoś bardziej na czasie? Hej, nie płacz! Zawsze mam przy sobie zapasowe ubrania. Przymierz to.
Okej.
Spektakularne! Jutro tak pójdziesz do szkoły.
Yeah! <laughs> Co tam, frajerzy? Z brzydkiego kaczątka w pięknego łabędzia. <laughs> Chodź, Savi!
Wow, wow, cool, potrzebuję okularów.
O wow! Ja też! Ha?
<laughs> I wtedy on powiedział...
<laughs> Genialne.
Cześć, Pink!
Pogadamy później. Witaj, ślicznotka.
Rachel jest ze mną.
A? Poczekajcie. Muszę się do czegoś przyznać. Ja też noszę okulary. O.
Lecę, bo koleżanki na mnie czekają.
Serio? Jeszcze tego mi dzisiaj brakowało. Jeju, chyba przyniosłam we włosach połowę lasu. Dość tego. Czas wyjść na prostą. Przy okazji dodam trochę koloru. Nie zaszkodzi. Aha. Super urocze, prawda? A oto rezultat. Wow! Co to za lala w lustrze? Nie spodziewam się żadnych gości.
Cześć!
Nie! O nie! Moje włosy!
<laughs> Zostaję na cały tydzień.
Britney, ty wredna!
Nie ma to jak wziąć prysznic u kogoś w domu. Do dzieła! Jakich produktów powinnam użyć? Burza loków, faliste loki? Tylko dla kręconych włosów? O, tak już lepiej. Porządne mydełko. Ostrzegam, że mogę się zapieniać. <laughs>
30 minut później.
Co ci tak długo zajmuje? Oszczędzaj wodę! Britney, słyszysz to do... O, obrzydliwe! Wygląda, jakby mył się do czubaka. Fuj! Robi się tu gorąco i tym razem to nie ja. O nie, zniszczę sobie fryzurę.
Co się tak nastraszyłaś? <laughs>
Muszę je szybko zwilżyć. I natychmiast porządnie wyszczotkować. O nie! Awaria! Tak lepiej. Ale gorąco. O, gorąco. Czemu mi się to przytrafia? Mam tylko jedno wyjście. Trudne sytuacje wymagają poświęceń. Wyglądam jak Gollum!
Savi, co się z tobą dzieje?
Nie, błagam!
Obudź się!
O, czy jestem łysa?
Hmm?
O, powiedz prawdę.
O, Safi! Mam złą wiadomość! O, Safi, zobacz, co sobie zrobiłaś!
O nie! Ty! Lepiej uciekaj. Bo!
Na czym skończyłam? A tak, muszę wysuszyć włosy. No cóż, nie jestem z tego dumna. Ach, tym wycierałam sobie stopy. Czemu nie pomaga? No ileż można? Wciąż mokre. Potrzebuję więcej ręczników. Albo czegoś większego.
Wow!
Będzie w sam raz.
O, Britney!
<laughs> Udało się. Ale czegoś tu brakuje. Okej. <laughs> To będzie super. If you be the cash, I will be the rubber band. O, co? O nie! Pierwsze koty za płoty. Kasuj się, kasuj się! O, ujęcie drugie. <laughs> Shake, shake, seniora. O nie! Aha, akurat tego potrzebuję. Dobrze, że znam różne sztuczki. Patrzcie uważnie. To za splot okoliczności. Ha! Muszę uzbroić się w cierpliwość. Och, nareszcie! You will be a match. I will be the fuse. Boom! <laughs>
Hej, Brit!
Savi! Savi, no coś ty... <laughs> Chwilka, uśmiechnij się!
Co? Hej!
<laughs> Zielona niespodzianka! Zostawię to sobie! <laughs> A propos zielonego, mam dla was kolejną fajną sztuczkę. Dwa dojrzałe awokado kroimy na pół. Teraz wystarczy ścisnąć i wrzucić do miseczki. <laughs> Ale bynajmniej nie do jedzenia. I jak za sprawą magii. Idealna maseczka do włosów. Wygląda ściepko odpychająco, ale rezultat gwarantowany. Maseczkę przygotowuje się bardzo podobnie do guacamole. <laughs> Zawijamy w folię. Super! Teraz czekamy. Może nawet sięgnę po książkę.
Zgłodniałam. <laughs> O, Brit zrobiła mi pastę z awokado. Jak miło z jej strony. Wygląda smakowicie.
A, tego szukałam.
Grzanka z guacamole. Akurat na drugie śniadanie.
Co za urocze pieski. O, nie! O, chyba zwymiotuję.
Ciekawa tekstura.
Fuj. Fuj. Oj tam. Grunt to higiena jamy ustnej. <laughs>
9 na 10 dentystów tego nie poleca. O, mapinka! A, to mój szczęśliwy dzień.
No, to tyle. Hej, to moja babeczka.
Tak? Okej. Chcesz babeczkę? To ją sobie weź.
To moje!
<laughs> Jesteś jak Poppy.
Oddawaj moją babeczkę!
<laughs> No już prawie. <laughs> O, wow!
Auć! Muszę znaleźć sobie chłopaka na bal.
A, ja już mam jednego na celowniku.
Jestem Finn. Dla dziewczyn fine.
O, auć! Też go lubisz?
Ja pójdę pierwsza. Jeden niewinny prank.
Cześć, Finn.
O, cześć, Sabi. Jak się masz?
To będzie genialne. <laughs> Nic nie zauważy.
<laughs> Wszystko dobrze, a ty?
Sabi, coś ci się zaplątało w włosy? To chyba twoje.
Gdzie to znalazłeś?
<laughs> Dobra robota.
Czas na ćwiczenia! Ale najpierw upnę sobie włosy w kucyka, bo inaczej mi przeszkadzają. No, znowu. Całe szczęście, że mam zapasowe. Spróbuję jeszcze raz, tym razem w stylu księżniczki Lei. Czemu żadna z tych gumek nie działa? Spokojnie, Sabi. Wściekanie się powoduje zmarszczki. No, to już przechodzi wszelkie pojęcie. O, no i w zasadzie trening mam za sobą. Wow, nawet mi się podoba. O, urocze.
Muszę być w formie dla Fina. To było męczące.
O nie, mam nadzieję, że nikt nie zauważył.
Obrzydliwe.
No co, przecież to tylko włosy.
Przydałaby mi się biotyna. Odświeżę się pod prysznicem. Ach, co to za potwór? Co jej znowu odbiło? Jak zwykle histeryzuje.
Plakat wisi.
Bal szkolny!
Savi, musimy się przygotować. Tak, na już teraz.
Kto mnie wzywał?
Musisz nam pomóc.
No, zdecydowanie potrzebujesz pomocy.
Aha. Nie mogę się doczekać.
Rozdwojone końcówki? Niedobrze.
O, co z nimi zrobisz?
To co trzeba. Jest tylko jedno rozwiązanie. Trenowałem z największymi mistrzami. Ha! Gotowa?
Czy ja śnię?
Żeby tylko... Zrelaksuj się.
Ale tylko same końce.
O, rety. Okej, przestań wrzeszczeć.
Wow, już skończone! W okamgnieniu! O, wow! Wyglądam wspaniale!
Następna.
<laughs> O tak!
Gotowa? <laughs>
Jesteś tego pewien?
Zaufaj mi. <laughs> O, czujesz, że coś się gotuje?
Czuję, że za chwilę zemdleję.
<laughs> Gotowe.
Wow!
<laughs> Ale to nie koniec. Ładna spineczka i jeszcze kilka. Proszę bardzo, ślicznotko.
Rewelka!
Wach, wyglądasz zjawiskowo!
Jeśli naprawdę chcecie olśniewać.
Wow! Czuję się jak deser z posypką!
Ha, cóż, zadanie wykonane.
<laughs> Dziękujemy! Do zobaczenia!
Ciao!
Dobra, lecimy!
Jasne! Wow, moje włosy! O, moja fryzura!
O nie! Kolejny przystanek stroje!
Słusznie, tylko co wybrać? O nie, nie ma mowy. Aha! Ta sukienka będzie doskonała!
Ta sukienka będzie doskonała!
Bardzo śmieszne.
<laughs> O, tak! <laughs>
Pięknie! O, nie wygłupiaj się!
Oj tam, znajdziesz sobie coś innego. <laughs>
Pewnego dnia jej się odpłacę. Bez podglądania przymierzę to.
Zupełnie jakby była uszyta dla mnie.
O nie! Suwak się zaciął?
O
Spoko, będzie dobrze. Teraz to już mi robisz na złość, Brit.
Ale na mnie lepiej leży.
Zdejmij ją natychmiast.
Okej, wyluzuj.
To lepsze niż tydzień mody w Paryżu. Ta kombinacja to mój patent. Zobaczymy, czy to też skopiuję. Wyjdzie na moje. Co?
Wiedziałam! <laughs> W pełnej okazałości. Ta fotka też się kiedyś przyda.
Nie ma mowy!
Za wolno!
Że co? Co to takiego? Czy to twój kolejny głupi żarcik? Co? Co to za bzdury? Żartujesz sobie? Planujesz ślub z Finem?
Cóż, ty nigdy nie miałaś szans.
Koniec tej błazenady. Zaraz ci pokażę.
O, uważaj! Też jestem uzbrojona. Finn będzie mój.
W twoich snach.
Przewińmy do nieco spokojniejszej sceny, ale oczywiście wygrałam. Wow, jak się ładnie zakręcają. Super sprawa. Nazywam to Loki na syrenkę. A? Auć! Spokojnie, Brit. Musisz się przygotować. I zawijamy. A? Auć! Nie!
Nie. O, coś takiego chciałam. No to do dzieła. Mam nadzieję, że mi się uda. Takie chwile zna chyba każda dziewczyna. Nie ma ucieczki od kołtunów. O! Sprawdzę, jak sobie z tym radzą inne lalalaski. Wygląda łatwo na filmiku. O, chyba załapałam. Zdradzam tajemną technikę odkołtuniania. Obserwujcie moje dłonie. Póki co wszystko zgodnie z planem. Umocuję tu spinkę. A? Pięknie. A?
Sama się o to prosisz!
Co? No weź! Nie chcę zejść!
Ups. Czyżby?
Rozejm? Rozejm!
My friend, my friend, my friend, my friend. My friend, my friend, my friend. But despite the times when I wanna kick your butt, with you I will never ever have to play pretend. You know me so well from inside and out, out. It's never quiet when you are around, but it's fun, I can't deny. It's a very so different.
Aha. O.
Odczep się! Idziemy.
Ui. <laughs> Witam, oto wasze klucze.
Nie jesteśmy parą!
Nie jesteśmy parą. Cóż, spóźniłyście się, więc... Trudno się mówi.
Chodźmy.
Idę szukać Fina.
Gdzie on jest?
Finn?
To nie ósemka, tylko znak nieskończoności.
Tęczowe włosy?
On jest mój!
Nie, to mój!
Nic ci się nie stało?
Finn, wybierz mnie! Nie, mnie!
O, nie, wybierz mnie!
Mnie!
Nie, mnie!
Mnie!
Nie, zostawcie mnie w spokoju!
Wiesz, że chcesz mnie, hej!
O, Finn!
<laughs>
Wariatki!
Przeszkodziłaś mi w zdobyciu Fina!
Nie marudź! I tak nie miałaś szans!
<laughs> O! To dobra recepta na złamane serce. <laughs>